Modlitwa w imię powołania, które Bóg wpisuje w serce. Boże, Twórco i Ojcu wszelkiego powołania, przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi pragnienia, by zrozumieć drogę, którą wyznaczyłeś dla każdego z nas. Panie, Ty znasz nasze serca lepiej niż my sami. Ty wiesz o naszych marzeniach, talentach, tęsknotach i lękach. Daj nam odwagę, by dostrzec powołanie, które w nich zasiałeś, i siłę, by iść za tym głosem, nawet gdy świat proponuje inne ścieżki. Boże, który przywołujesz w ciszy, pomóż nam słuchać Ciebie w codziennym zgiełku życia, abyśmy nie zagłuszali Twojego głosu własnymi planami, ale otwierali serca na Twoją wolę, nawet gdy wymaga ona poświęcenia. Panie, naucz nas cierpliwości w odkrywaniu powołania, abyśmy nie tracili nadziei w chwilach wątpliwości i niepewności. Niech Twoja obecność prowadzi nas w każdej decyzji, abyśmy z radością, ufnością i odwagą realizowali to, co dla nas zaplanowałeś. Duchu Święty, rozpal w nas płomień zaufania, abyśmy nie bali się wyzwań i trudności, które pojawiają się na drodze powołania. Niech Twoja mądrość oświeca nasze serca, abyśmy mogli rozpoznać, co naprawdę podchodzi od Boga. Panie Jezu, który powołujesz każdego po imieniu, pokaż nam, jak służyć Tobie i bliźnim w naszym codziennym życiu. Niech nasze czyny, decyzje i modlitwy świadczą o tym, że pragniemy iść drogą, którą dla nas przygotowałeś. Boże, który jesteś naszym opiekunem i przewodnikiem, prosimy Cię o wstawiennictwo dla tych, którzy jeszcze nie odkryli swojego powołania, dla tych, którzy wahają się i boją, dla tych, którzy chcą żyć pełnią życia, ale nie wiedzą jak. Niech nasza codzienna modlitwa, refleksja i praktyka miłości prowadzą nas ku Twojemu planowi, abyśmy mogli odnaleźć sens, radość i spełnienie w Twojej obecności. Niech powołanie, które w nas zasiałeś, zakorzeni się głęboko w sercu i owocuje w dobrych czynach. Święci, którzy żyliście w wierności powołaniu Bożemu, wstawiajcie się za nami, abyśmy mieli odwagę, cierpliwość i mądrość, by realizować to, co Bóg powierzył naszemu sercu. Amen.